Warning.
Obiekt czterysta... czterysta... Kurwa, czterysta ile? Obiekt czterysta dziewiętnaście nie podołał. Promieniowanie było zbyt silne. Żeby zmniejszyć związki radioaktywne, postanowiłem dodać T H C i C B D do roztworu, który zostanie podany obiektowi czterysta dwadzieścia. Obiekt czterysta dwadzieścia.
Ja pierdolę, dlaczego ja go tam kurwa wysłałem samego? Się coś na pewno spierdoli. Tylko kurwa nie zapomnij tej pierdolonej walizki, człowieku. Kurwa mać, co ja zrobiłem? Tylko kurwa nie mów, że zastrzeliłeś sąsiada, ja pierdolę. I weź tą... Jest walizka. O kurwa. O kurwa.
Perfect time.
No, szefie, kurwa, oni nie żyją.
Jak nie żyją? Kto nie żyje?
No, no nowy Elvis.
Elvis i nowy?
No tak, bo kurwa z Elvisa zrobił sitko, no przecież to widzę na własne oczy. Ja pierdolę.
Dobra, uspokój się, nie panikuj.
Jak mam nie panikować? Jak mam kurwa nie panikować?
Słuchaj, dzwoń po doktora i przynieście mi głowę tego skurwiela.
Ja pierdolę. Co z walizką?
Kurwa, walizka. Chuj z tym łbem, przynieście walizkę.
Kurwa, jebana walizka.
Kto to zrobił?
Ich cel miał walizkę, którą mieli odzyskać.
Mieli? To z kim Elvis pracował?
Z nowym.
To co jest w tej walizce?
Nie wiem, coś cennego, bo szef chce walizkę, a nie jego głowę.
Wiemy, kogo w ogóle szukać?
No ja wiem, gdzie on mieszka. B mieszkania siedem, albo trzy, a ja już sam nie pamiętam.
Taki mały, z czarnymi włosami.
No, chy- no chyba tak.
To chyba wiem, kto może nam pomóc go znaleźć.
Nie śpij, bo cię okradną. Dobra, uspokój się.
Stary, chcesz, żebym zawału dostał?
Masz i przestań się mazać. No i do mnie teraz szef. I mówił coś o jakiejś walizce. Chce, żebym zajął się tym znowu.
Ty! Kurwa, czekaj, która jest godzina?
Nie wiem, koło dwunastej.
Ja pierdolę, spóźniłem się.
Gdzie ty się kurwa spóźniłeś? Czemu ty kurwa bez spodni spałeś w moim domu?
Po pierwsze, to nie twój dom, a po drugie, przypomnij ci, co to robiłeś u mnie? Gdzie jest mój portfel?
Masz.
Gdzie ty się tak kurwa spieszysz nagle?
Umówiony jestem w interesach.
Jak kurwa w interesach? Ty młody w interesach?
Gdzie jest kurwa mój telefon?
Halo? Jasne.
Czyli wróciłeś do biznesu.
Nie, robię to tylko dla Elvisa.
Co ty kurwa bierzesz?
A, takie tapsy na stres. Wiesz, jak weźmiesz trochę więcej, to nie czujesz bólu. Ale za to jak weźmiesz za dużo, to masz taki odlot, stary. Nie zaskoczy. Jak ci nie pasuje, to wyskoczymy w danse
A masz jakąś broń?
Ach. No mam.
Dobra, ja coś wymyślę.
Wsiadaj.
Ale dlaczego?
Nie mam czasu na wyjaśnienia, wsiadaj.
Nie znam człowieku.
Nie chcę cię zabijać, wsiadaj do samochodu, chodź tu.
No co jest kurwa?
A więc... Gadaj, gdzie jest ten twój mały czarny kolega.
Kurwa mać!
To tylko adrenalina, tak naprawdę cię nic nie boli.
Stary, co ty wiesz o medycynie? Kurwa!
Kurwa, ostatni raz pytam. Gdzie jest twój kolega?
Chłopie, kurwa! Kurwa mać! Ja jebie, kurwa!
Zastrzeg. I co my kurwa teraz zrobimy?
Nie wiem.
Dycha i nic nie widziałem.
Kurwa mać.
A tego gościa znasz?
No, mogę znać, mogę nie znać.
Kurwa.
No, znam.
A jego kolegę znasz?
No, nie wiem, mogę znać, mogę nie znać.
Ja pierdolę. Wycwanili się dzieciaki w tych czasach.
No, znam, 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 jak najbardziej znam.
A nie wiesz, gdzie może być?
Kurde, teraz sobie przypomnieć.
Siadaj.
Słuchaj, przepraszam za to zajście na ulicy, ale sprawa jest dość poważna i zależy nam na czasie. Twój chłopak ma walizkę, która nie należy do niego i chciałbym, żebyś nam pomogła i powiedziała, gdzie on jest.
Nie wiem.
Dobra, źle zacząłem. Chcesz się czegoś napić?
Wody proszę.
Co my teraz zrobimy? Dobra, stary, wyjebany, ja dzwonię do szefa. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić.
Dzwoń. Dawaj te swoje tabletki.
No, cześć szefie, cześć. Eee, No, zgubiliśmy ostatni trop, ja nie wiem, co my mamy teraz zrobić.
No, co jest? Jak to kurwa zgubiliście trop?
Ja nie wiem. Naprawdę.
Jedźcie do Melomana. On jest w trakcie załatwiania wszystkiego.
No dobra.
Teraz on przejmuje stery.
No, no myślę, że damy radę. Dobra, no dobra. Mamy jechać do Melomana.
Mhm. Ja nigdzie nie jadę.
Kurwa, stary, zjebaliśmy, nie mamy wyjścia. Musimy do niego pojechać.
Kurwa, pakuj się.
Jestem już coraz bliżej, żeby dowiedzieć się, kto to zrobił. Mam już wszystkie dowody. Obiecałem wam zemstę i dotrzymam słowa. Liczę się z tym, że przez to zginie kilka niewinnych osób. Nie tylko z mojej ręki. Zostawiłem już wszystko za sobą i nie mam nic do stracenia. Zabiję skurwiela, który to zrobił. Przysięgam.
Tylko proszę, zachowuj się.
Nie lubię tego skurwysyna.
Kurwa, mać!
O, nie przeszkadzamy w czymś?
O!
Nie.
A co ty tutaj w ogóle robisz?
Ten drugi tu przyprowadził.
A po co?
Mówił mi o chłopaku, jakiejś walizce.
A gdzie jest ten chłopak? Gdzie jest kurwa walizka?
Nie wiem. Nie wiem.
Gdzie jest kurwa ta walizka?
No nie wiem.
Boże, ja wiem, że jestem złym człowiekiem. Wiem, że nie chodzę do kościoła. Ale proszę, nie pozwól, żeby przez nowego mnie zabili. Obiecuję, że jeżeli wyjdę cało z tej akcji, kończę z gangsterką.
Co? Co ty tam mówisz?
Nic! I tak jest zawsze. On zawsze coś spierdoli, nawet jak się chcę wys... Powie... Wy... Czego?
Ty, a zajedziemy po jakąś kawę?
Bo mleka nie ma?
Kurwa pana to!
Ja pierdolę.
Co ty kurwa zrobiłeś?
Ja pierdolę. Czemu ty go zabiłeś?
Ona to była ostatnia szansa na odzyskanie walizki.
Co teraz?
Teraz będzie wojna.
Wiesz, kto mówi? Zabiłeś mi, kurwo, brata, więc teraz lepiej zacznij uciekać.